Zawsze, żeby dobrze była ta.
Cześć Mariusz, spotykamy się pod Portem Czystej Energii. Jak oceniasz tę inwestycję?
Cześć Karolu. To jest inwestycja oczywiście z pewnych względów potrzebna, przede wszystkim po to, żeby wygasić pracę w port serwisu, żeby spalać tu niebezpieczne materiały. Natomiast niektórzy gdańszczanie sądzą, że dzięki tej inwestycji zmniejszą się odory wysypiska Szadółki. Niestety nie, ta spalarnia będzie spalała stałe śmieci, więc niestety nie wpłynie na polepszenie jakości powietrza w Gdańsku.
No ale może wpłynie na cenę odbioru odpadów komunalnych z miasta.
Jak każda elektrownia kupuje surowiec, to tak płaci kontrahentom za surowiec, za węgiel, za gaz, zależnie od tego, na co jest zasilana. Tu niestety nie wiemy, nie mamy takiej perspektywy, żeby dostarczając na przykład nasze stare meble czy jakieś inne rzeczy do spalenia, że otrzymamy za to jakieś środki i czy spadną nam koszty właśnie obsługi całego systemu. Obawiam się, że niestety nie, ale system jest też mocno dziurawy, dlatego też wymaga poprawy, aby w następnej kadencji Rady Miasta jednak wszyscy uczciwie płacili za tyle, za ile śmieci produkują. Niektóre firmy płacą dużo mniej niż inne. Uchwała ma niestety pewne dziury, które powodują to, że mieszkańcy płacą dodatkowe, jakby są dodatkowo podatkowani, a niektórzy płacą dużo mniej niż powinni.
Mówiłeś o tych wielu dziurach. Czy naprawdę miasto Gdańsk musi tworzyć taką inwestycję w tak złożonym systemie wielu spółek, operatorów?
Tak, to prawda, można się pogubić w tym, kto jest właścicielem, operatorem, kto zarządza, która spółka odbiera ciepło. Dlatego bardzo ważna jest konsolidacja, przede wszystkim konsolidacja właśnie spółek, które tak naprawdę są monopolistami na rynku. Po pierwsze, GPEC nie może być spółką zagraniczną, to musi być spółka samorządowa, polska spółka, dlatego że jest to naturalny monopolista. Naturalny monopolista nie może być spółką zagraniczną, nie może być spółką zależną od innego samorządu w innym państwie. On musi współgrać z całym systemem energetycznym, ciepłowniczym miasta i musi być także docelowo skonsolidowany właśnie z Portem Czystej Energii.
No to wytłumacz mi jako zwykłemu mieszkańcowi Gdańska, jaki udział w tej inwestycji w tym momencie ma GPEC i w ogóle dlaczego? Przecież to jest spalarnia śmieci.
GPEC jako dostawca ciepła systemowego, aby właśnie to ciepło dostawać, no musi mieć miejsce, gdzie to ciepło jest produkowane. My będziemy produkować to ciepło, a rzeczywiście GPEC będzie odbierał, kupował ciepło w Porcie Czystej Energii i sprzedawał je mieszkańcom Gdańska. No dlatego ta cała konstrukcja musi być tak złożona, żeby stuprocentowo miasto ją kontrolowało, żeby te zyski ze sprzedaży energii, bo nie tylko przecież przedsiębiorstwo GPEC sprzedaje energię do indywidualnych odbiorców, to są ceny regulowane, ale przede wszystkim zarabia na sprzedaży ciepła firmom.
Więc dobrze by było, żeby miasto zarabiało te pieniądze, a zyski właśnie z dywidend z GPEC-u inwestowało w infrastrukturę miejską.
Czyli reasumując, jeśli dobrze zrozumiałem, miasto Gdańsk zadbało o to, żeby firma GPEC dalej odbierała energię cieplną wytwarzaną jako skutek uboczny spalania śmieci i dalej utrzymywała monopol grzewczy w mieście.
Monopol GPEC-u jest coraz większy nie tylko w mieście Gdańsku, ale też w Sopocie, Starogardzie Gdańskim, Tczewie, bo GPEC obsługuje też już te rynki i jest tam wiodącą firmą. Także rzeczywiście można powiedzieć, że za kredyt, który poręczyło miasto Gdańsk, który dostaliśmy na budowę właśnie spalarni, dostarczamy GPEC-owi energię, którą on potem sprzedaje. No tak to zostało wymyślone. Nie jest to system
Przykro mi, Mariusz, dla mnie jest to system tragiczny. Mam nadzieję, że się zmieni, jak zostaniesz prezydentem tego miasta.
Powinien się zmienić, tak.
A więc, drodzy Państwo, 7 kwietnia czekamy na Wasz głos i jak chcecie coś zmienić, to naprawdę podejmijcie świadomą decyzję.
Dla Gdańska.
Dziękujemy.